Z Mercosurem Unii Europejskiej będzie podpisana. Pomimo zapewnień polskiego rządu, pomimo wszelkich deklaracji, że mamy mniejszość blokującą, pomimo tego, że rząd twierdził, że ta sprawa już jest załatwiona. Okazuje się, że ostatnie rozmowy na poziomie europejskim, przede wszystkim na poziomie Komisji Europejskiej, ale na poziomie międzykrajowym w postaci Brazylii i Francji, pokazują nam jedno. Jest pewne, że ta umowa będzie podpisana. W tamtym tygodniu mieliśmy spotkanie prezydenta Luli z, z Macronem. Francja, przypomnę, że to był kraj, który protestował i był przeciwko zawarciu tej umowy. Niestety po tym spotkaniu okazało się, że wycofa swoją, swój sprzeciw i w związku z tym nie ma możliwości skonstruowania mniejszości blokującej. I szanowni państwo, jest to zadziwiający fakt o tyle, że w ostatnich miesiącach Donald Tusk spotykał się wielokrotnie z prezydentem Macronem, zawarł traktat, podpisywał inne porozumienia i nie zabezpieczył tam interesu polskiego i nie zagwarantował utrzymanie sprzeciwu francuskiego w sprawie Mercosuru. Wręcz przeciwnie, równolegle w tym samym czasie Macron rozmawiał z Tuskiem i wyrażał zgodę na Mercosur. Więc te wszystkie zapewnienia na poziomie i Ministerstwa Rolnictwa, i samego premiera Tuska okazały się czystą propagandą na rzecz kampanii wyborczej. Mamy artykuły z czwartku poprzedniego tygodnia Le Monde i Reutersa, które jasno wskazują, że umowa z Mercosurem może być podpisana jeszcze tego lata. Tam nawet jest mowa o tym, że przed latem, by the summer, więc wydaje się, że to może nastąpić albo na przełomie, albo zaraz na początku prezydencji duńskiej. Więc jeśli chodzi o osiągnięcia i nieogrywanie Donalda Tuska na arenie międzynarodowej i europejskiej, to jest kolejny dowód na to, że to była jakaś, można powiedzieć, pocieszna propaganda i hasło, e, jeśli chodzi o e, właśnie relacje w Unii Europejskiej. Niestety to jest kolejna sprawa, którą poddajemy w Unii Europejskiej kosztem fatalnym dla polskiego rolnictwa. Dziękuję.
Szanowni Państwo, hasłem polskiej prezydencji w Unii Europejskiej miało być bezpieczeństwo. A okazuje się, że prawdziwym hasłem jest bierność, bo rząd Donalda Tuska także właśnie w dziedzinie rolnictwa wykazał się gigantyczną biernością. I mamy teraz tego efekty w postaci właśnie kwestii umowy z Mercosurem. Tak jak pan europoseł mówił, media zagraniczne już od pewnego czasu donosiły, że ten sprzeciw rządu Donalda Tuska jest tylko na pokaz, że po wyborach prezydenckich będzie zupełnie inaczej, że Polska nie będzie blokowała tej umowy. I niestety okazuje się, że za chwilę będziemy mieli gigantyczny problem. Ale mało tego, okazuje się także, że te Rozwiązania dotyczące napływu zboża, napływu produktów rolnych z Ukrainy, którymi chwali się rząd Donalda Tuska, że taki wielki sukces osiągnął, są oczywiście tylko tymczasowe i już za chwilę czekają nas kolejne zmiany, które, na które pozwala umowa stowarzyszeniowa i które najprawdopodobniej zostaną wprowadzone, bo wiemy, że pani von der Leyen obiecała Ukraińcom, że nastąpi liberalizacja handlu z Ukrainą, więc za chwilę będziemy mieli gigantyczny problem. Ale mało tego, szanowni państwo, jakie są jeszcze efekty polskiej prezydencji? Ano takie, że już komisarz do spraw, że pani von der Leyen zapowiedziała, że będzie likwidowana oddzielny, oddzielna pula na wspólną politykę rolną, czyli de facto te środki zostaną przerzucone do takiego ogólnego worka, co będzie oznaczało zmniejszenie tych środków na rolnictwo, przewiduje się czterdzieści do pięćdziesięciu procent. Ale szanowni państwo, jakby to nie wystarczyło, to komisarz do spraw rolnictwa ostatnio przekazał, że w kwestii, kwestii legislacyjnej, kwestii przyjmowania zmian w zakresie wspólnej polityki rolnej ma być z tego procesu wyłączona Rada AgriFish, czyli Rada Ministrów Rolnictwa poszczególnych państw członkowskich Unii Europejskiej. No, szanowni państwo, to jest po prostu zabieranie kompetencji, przesuwanie tych kompetencji właśnie od tego grona, które tak naprawdę najlepiej orientuje się w kwestiach rolnictwa, do tych różnych ciał ogólnych, które niestety interesu rolników nie będą stawiały na pierwszym miejscu. I to wszystko odbywa się w cieniu polskiej prezydencji, która mało tego, że jest bierna, to niestety, ale pozwala na to, żeby tak złe zmiany dla rolnictwa działy się w Unii Europejskiej.
Drodzy Państwo, tak jak Państwo słyszeliście, Donald Tusk obiecywał, że nie będzie go nikt ogrywał w Unii Europejskiej, a tak naprawdę to, co zaplanowano w Unii Europejskiej, to, co zaplanowała pani przewodnicząca, ale również cała ta polityka ci lewacka, która jest prowadzona w Unii Europejskiej, ona jest w Polsce w tym momencie i w Europie realizowana. To, co powiedział przed chwilą minister Buda, to w tym momencie jest realizowane. To znaczy Donald Tusk nawet nie jest ogrywany, tylko on realizuje tą politykę, tą politykę w Unii Europejskiej, ale również to, co się dzieje w tej chwili w Polsce. Minister Siekierski w ostatnich dniach spotkał się z protestującymi rolnikami w, Kali- w Koszalinie. Dziś dostałem wiele telefonów od rolników, którzy byli na tym spotkaniu z prośbą: panie ministrze, ratujcie nas, bo my w tym momencie mamy bardzo złą sytuację związaną, związaną z rolnictwem, związaną z suszą, a z ministerstwa nie ma żadnej pomocy. Minister przyjechał na spotkanie, nie zaproponował żadnej, nie złożył żadnej propozycji rolnikom protestującym. My, gdy taka sytuacja była za naszych czasów, ustaliliśmy z rolnikami i realizowaliśmy pewne postulaty, które, które rolnicy składali. Dziś nie ma żadnej pomocy. Również minister spotkał się z sadownikami w sprawie gradobicia. Tutaj tereny sandomierskie, tereny grójeckie. I drodzy Państwo, co z tego spotkania wynikło? Nic. Żadnej propozycji dla rolników, którzy zostali poszkodowani, poszkodowani przez gradobicie. Za naszych czasów taka pomoc była od razu, pięć tysięcy do hektara pomocy sadownikom, którym, którym zniszczy, gradobicie zniszczyło owoce. Dlatego ten rząd nie robi nic dla polskiego rolnika. I nie mówię tego, bo tak wypada powiedzieć. To są słowa rolników, którzy dzwonią i alarmują, że są w tej chwili już w bardzo trudnej sytuacji i żadnej pomocy, która powinna płynąć z polskiego rządu, z polskiego ministerstwa nie ma. Dlaczego tak się dzieje? Minister sam powiedział na spotkaniu w Koszalinie, bo on nic nie może. Skoro nic nie może, to po co taki minister? Drodzy Państwo, właśnie ta cała sytuacja zawiera się w jednym zdaniu. Za naszych czasów, gdy my mieliśmy odpowiedzialność za Polskę, mieliśmy za sobą i premiera, i premiera Kaczyńskiego, i premiera Morawieckiego. Ten minister nie ma za sobą premiera, dlatego że premier Tusk nie rozumie polskiego rolnika, premier Tusk nie rozumie bezpieczeństwa żywnościowego i dlatego nie ma żadnego wsparcia dla polskich rolników, bo premier Tusk myśli o tym, jak zrealizować politykę unijną, politykę pani przewodniczącej, politykę tą, libe, tą lewacką politykę unijną, a nie, nie działa w interesie polskiego rolnika.
Szanowni Państwo, tych wątków krajowych jest też bardzo dużo. Tutaj pan minister wskazywał na te problemy z wypłatą po szkodach jakby dla sadowników, natomiast mamy wiele innych szczegółowych problemów, które nie są kompletnie rozwiązywane. Do nas one docierają. Mogę dodać jeden jeszcze bardzo ważny. Przyszedł termin pierwszych spłat nisko oprocentowanych kredytów, które myśmy jeszcze wtedy wprowadzali przy udziale pana właśnie ministra. I dzisiaj jest problem z pierwszymi ratami spłat tych kredytów i jest oczywiste oczekiwanie rolników, żeby przesunąć w czasie, prolongować spłatę tych kredytów. To są bardzo duże raty, często po kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy w skali kwartału i oczywiście nie ma żadnej odpowiedzi Ministerstwa Rolnictwa, czy można przełożyć termin spłaty, a to dotyczy ponad osiemdziesięciu tysięcy rolników, więc bardzo ważna sprawa i takich spraw jest bardzo dużo. One są nierozwiązywane. Mamy wrażenie, że pan minister Siekierski czeka na odejście. Czeka na zakończenie jego misji w rządzie. Już słyszymy pogłoski o zamianie, o personalnych przepychankach, kto za niego, są różne schematy, kto po kim, za kogo w Ministerstwie Rolnictwa, ale nie ma realnych działań dla rolników. I to jest ten problem. Kogo interesuje, czy pan Siekierski dalej będzie ministrem, czy nie? Raczej chodzi o to, czy rolnictwo dzisiaj jest w dobrej kondycji, czy ma dobrą perspektywę, a takich nie widzimy.
Także, drodzy Państwo, ministra można zmienić, ale dla polskiego rolnika to nic nie zmieni.